Poniedziałki są u mnie zazwyczaj dosyć podobne. Zaczynam właśnie rano od terapii i treningu. Bardzo lubię ten układ, ponieważ to mi pomaga fajnie ustawić psychę i w ogóle jakieś takie podejście na cały tydzień. Potem naprawdę jest mi dużo łatwiej. By the way, smaruję się teraz SPF-em, to jest emulsja ochronna z Lirene, którą kupiłam w Rossmannie za 12,90. Zarąbista sprawa, w ogóle świetna konsystencja. Bardzo taka lekka, nawilżająca, ładnie pachnąca, amazing. Rano zapomniałam się nasmarować, dlatego teraz to robię. Na szczęście właśnie kupiłam sobie kilka tych emulsji, w każdej torbie mam. Tak, jestem SPF-owym maniakiem. I'm a maniac, maniac, oh no. Zrobiłam szybki, lekki make-up i teraz będę nagrywać stories do współpracy z Maybelline. Let's do it! Raz, dwa, trzy, cztery. Hey guys, dzisiaj we współpracy z marką Maybelline chciałam... Stories nakręcone, teraz tylko muszę je szybko na telefonie obrobić, dodać napisy i wysyłam zaraz do akceptu. By the way, wreszcie vloga zobaczycie, że będę miała inne paznokcie, ponieważ ja nagrywałam tego vloga, wiecie co, cały zeszły tydzień i potem mi się zepsuła karta <laughs> i usunęło mi się cały poniedziałek. Jakby teraz nagrywam początek tygodnia, a resztę tygodnia już wezmę z poprzedniego, no bo jest fajna, jest nagrana. Ech, życie, życie, po prostu problemy techniczne zawsze robią pod górę. Dzisiaj we współpracy z marką Maybelline chciałam Wam pokazać, jak działa tu ten kraniec oka, tak dodatkowo wyciągnąć. Widzicie? Paznokcie zmieniłam na coś takiego. Żeby osiągnąć ten kolor, mieszałyśmy ze sobą chyba 4 różne lakiery. Jeden taki żółty, drugi neonowy i dwa różne typy niebieskiego. No i wyszedł taki po prostu odcień idealny. Dodatkowo też zaczęłyśmy ostatnio z Olą mieszać żele. Taki różowy żel z białym, żeby osiągnąć właśnie taki fajny, mleczny kolor tutaj na bazie. Żeby to wyglądało, wiecie, tak bardzo naturalnie i jestem mega zadowolona. Moim zdaniem to są najładniejsze paznokcie, jakie dotychczas zrobiłyśmy. Ja mam taki problem z paznokciami, że część z moich paznokci rośnie w ogóle w dół. Część rośnie w dół po lewej, a w górę po prawej. Mam ogólnie strasznie krzywą płytkę. No i w końcu po 3 miesiącach spotkań udało nam się zrobić takie paznokcie, które seriously z każdej strony wyglądają dobrze. Właśnie dołożyłam sobie SPF na makijaż, żeby przetestować taką metodę, którą widziałam w necie.
Ale kurczę, teraz mi się ten podkład cały zrolował i <laughs> wyglądał jakoś tak brudno. Próbuję ogólnie wszystkie metody, póki co jeszcze żadna mi się nie sprawdziła, dlatego generalnie na co dzień noszę po prostu SPF i chodzę bez makijażu, no bo wiecie też, dlatego tak docisnęłam pielęgnację w ostatnim roku, żeby po prostu czuć się dobrze w swojej skórze, niezależnie od tego, czy mam make-up, czy nie. Zmycie takiej ilości SPF-a, jaką na co dzień noszę, oraz takich właśnie dziwnych zlepków, które czasami robię, testując różne dziwne metody, wymaga naprawdę dobrych produktów. I tutaj mega się cieszę ze współpracy, którą mam w dzisiejszym odcinku, ponieważ marka Senelle, która produkuje mój ulubiony olejek do makijażu, odezwała się do mnie, czy chcę Wam opowiedzieć o tym produkcie oraz jeszcze o kilku produktach, które z tej marki znam i lubię. Tak więc no, z największą przyjemnością chciałabym Wam przedstawić olejek do demakijażu. Ja osobiście jestem już teraz w trzecim opakowaniu tego produktu i do współpracy dostałam czwarte. Używam ten olejek od 2 lat i jest zarąbisty. Olejek ma zarąbisty emulgator. On po prostu w połączeniu z wodą zmienia się w piękną emulsję i naprawdę czuć, jak wszystko, wszystko zdejmuje ze skóry. To jest olejek, który Was po prostu nie zapcha, właśnie przez to, że ma emulgator, zawsze macie pewność, że on ze skóry schodzi. Ten olejek akurat ma taki piękny jakby waniliowo-modelinowy zapach. Nie wiem, o co chodzi, ale mnie to niezwykle relaksuje. Tak więc jeżeli szukacie takiego zarąbistego, perfekcyjnego oleju do demakijażu, to to jest szczerze mówiąc najlepszy, jaki mogę Wam polecić. I tak samo uważam, że z całej tej marki jest to najlepszy produkt, jaki mam. Następny produkt, który chciałabym Wam pokazać, to jest żel do mycia, taki bardzo delikatny, saponinowy. Sama używam teraz właśnie drugie opakowanie, no i tutaj do współpracy dostałam trzecie, bardzo dziękuję. To jest żel, który się nie pieni, ma bardzo delikatny zapach i czuć właśnie, że jest super delikatny. Jest świetny na drugi etap oraz świetny do oczyszczania twarzy rano. Kolejny produkt, który z tej marki Wam na maksa polecam, to krem do rąk. Tutaj jest moje osobiste opakowanie, tutaj jest opakowanie do współpracy. No kurczę, przez te kremy to po prostu przechodzę jak dzik przez ziemniaki. Świetne, zawsze mam go przy kąpie. No i używam go wtedy, gdy smaruję ręce samoopalaczem i nie chcę, żeby wyszły za mocno. To jest taki, wiecie, mój mały triczek. No i ostatni produkt z tej marki, który bardzo, bardzo lubię, to balsam ujędrniający. To będzie moje drugie opakowanie i to jest po prostu taki lekki, ale fajnie odżywiający skórę balsam, który szybko się wchłania. On jest straszliwie wydajny. Ja używałam taką tubę przez dobre 3 miesiące. No i do tej paczki dostałam jeszcze wygładzający krem do twarzy, ale o tym produkcie no nic nie mówię, bo go nie znam. Jeżeli właśnie macie ochotę wspierać polską markę, która robi dobre składy i piękne formuły, to polecam.
No nie wiem, czy to wyjdzie. Ogólnie robię dzisiaj jakieś takie dziwne połączenie. Pieczarki, tofu i jedno jajko. Miałam ochotę na jajecznicę i miałam ochotę na tofu, więc stwierdziłam, że w sumie może to jakoś razem wymieszam. <laughs> Patrzcie na to, udało mi się nie zjarać kajzerek. Kim ja jestem w ogóle? O dziwo wyszło całkiem ładnie. Dodałam tutaj, wiecie co, jeszcze szczypiorek, kolendrę i czerwoną cebulę, taką mega, mega delikatnie pokrojoną. No i oczywiście kanapki z awokado spryskałam bardzo, bardzo dużą ilością cytryny. Ale to jest kurczę dobre. No kurde, przepyszne. W sumie miałam dzisiaj kręcić film, ale nie doszła mi paczka z Zary, więc przekładam kręcenie na jutro, a dzisiaj chciałabym sobie po prostu ustawić studio właśnie pod kręcenie.
넌 어디서 왔니? 어디서도 보지 못한 그대 눈빛은 마치 나만 알고 있는 이야기 같아. 그래 넌 아니 yeah. 날마다 변해가는 날 우리 엄마도 외계인이라 조금은 널 이해할 수 있을지 몰라.
No jedyne co nie łapię do słowa, ale chyba Korol jest polską firmą, więc skoro się sprzedają, to może dobrze dla jakiegoś polskiego przemysłu. Nic więcej poznemu nie mogło być w słodach. Mam rogi jakieś, tak się mam takie rogi cały czas, czy tylko jakieś tam oczywiste?
Ty masz roga, a ja mam tutaj, patrz, takie włosy przy uszach rozczochrane.
No.
Mrożona kawka, a do tego nasz polski wiosenny klasyk, czyli makaron z truskawkami. Nie jadłam tak ładnych parę lat, ale ostatnio weszła mi faza i jem już <laughs> któryś dzień z rzędu. O wow! Ale duży. Ale słodziaki. Michu wyszedł na trening, a ja niestety na spacer nie wzięłam kluczy, więc wylądowałyśmy z Mangą u naszych sąsiadów. Patrzcie, jakie mają ładne kwiaty. I w ogóle mają tutaj piękny, piękny widok na las. Coś może taki zabawny.
Zostań. Chodź. Super. Równaj. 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 Super. Równo, równo, równo. I siad. Super. Leżeć. Jak się rozpocząć. Czekaj. I daj łapkę. Daj łapkę. O, łapkę. Super. Chodź. Muszę wracać na chatę i zmyć dzisiaj ten samoopalacz, bo chodzę i śmierdzę kurczakiem. I wyglądam jak debil, chodząc w lecie, w golfie i w długim rękawie.
Moja fotografka właśnie napisała, że musi prosić o awaryjny dzień wolny, bo się źle czuje, więc kurczę, plan na cały dzień się właśnie rozsypał. U nas robienie zdjęć wygląda tak, że po prostu spotykamy się w środę rano i do popołudnia cały czas nawalamy foty. Na najbliższe 2 tygodnie robimy, wiecie, od razu wszystkie współprace, jakieś takie rzeczy. To nam zazwyczaj zajmuje cały dzień, więc w tym momencie nie mam co robić przez cały dzień. Od jakichś 2 tygodni odkładam sprzątanie sypialni i szafy, ale kurczę, teraz już nie mam żadnych wymówek. A najgorsze jest to, że ogoliłam wczoraj nogi, myśląc, że będziemy robić foty. W ogóle ostatnio, wiecie co, zaczęłam sobie używać taką wcierkę do włosów. Strasznie śmierdzi chrzanem, ale po prostu tak śmierdzi, że ja pierdolę. Natomiast koleżanka mi powiedziała, że jest dobre, więc używam. Smaruję tym głowę jakoś 40 minut przed prysznicem. Sam chrzan. Nic, tylko jeszcze się natrzeć kiełbasą. Już byłabym po prostu wielkanocnym marzeniem połowy Polaków. Ale ten samoopalacz wyjechał, co? W porównaniu do twarzy to ściemniałam o jakieś 700 stopni. Nice. Zabieram się za sprzątanie mojego grajdoła.
Ojeju. Za to planowałam się zabrać już od jakichś 2 miesięcy. Chyba będzie łatwiej, jak podzielę po prostu skarpety na jasne i ciemne. Okej. I teraz wchodzimy na nowy poziom trudności, czyli 700 odcieni granatu skarpet Michała. One są każda inna, a wyglądają dokładnie tak samo. Nie no, zagubiłam się teraz zupełnie. Jeśli mężczyźni mierzą się z czymś takim codziennie, to naprawdę współczuję. Przecież to... Jak to w ogóle zrobić? O, patrzcie, mają te same końcówki. <laughs> Co za win! Dała radę. Ojeju. Super.
Nie, to jest ekstra w ogóle. Hej. Idę do wody.
Idę właśnie na trening i czeka mnie dzisiaj dosyć długi dzień, więc musiałam ten trening przełożyć na bardzo rano. Co nigdy nie jest mi po drodze, bo ja nie jestem... Czy on mnie w ogóle widzi? Czy ty mnie w ogóle widzisz, aparacie? Ja w ogóle nie jestem porannym człowiekiem. Fuck.
Po tym treningu dopadło mnie nieco zmęczenie, ale już się kurczę szybko umalowałam, bez prysznica, bo przez kamerkę to nie widać. No i loguję się właśnie do eventu La Roche-Posay, który będzie przeprowadzany przez ich dermatologów i teraz przez godzinę będę siedzieć i słuchać wykładu właśnie o ochronie przeciwsłonecznej, o najnowszych badaniach, o ich produktach. Jaram się na maksa, na pewno się dużo dowiem. What I'm supposed to do. Na, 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 na. Oh. Do tego kombinezonu dołączona jest taka czapeczka. What the fuck, co?
Tylko trzeba jakiś taboret wozić ze sobą albo krzesełko rozkładane.
Ja miałem ostatnio, a dzisiaj.
Pokaż tę mordeczkę. Jaki ktoś jest śliczny. O, jaki piękny piesie.
Jakim cudem ty ja nie dostanę killa?
Killjoy na sajcie!
No jebany robot w pizdę mnie złapał w chuj!
Dzisiaj zaczynam dzień tak na luzie, bo fotki robimy z Maliną dopiero o 14. Ona jeszcze ma tam jakieś zajęcia, coś tam. Więc wiecie, później początek dnia będzie, dlatego teraz możemy sobie <laughs> biegnie krówka. Mam w ogóle w lesie takie swoje ulubione miejsce. To jest jakiś taki fragment rezerwatu przyrody, bo tam jakieś ptaki się lęgną, więc właśnie jest to taki trochę bagienny, podmokły, pięknie w ogóle kwitnący teren i zawsze jak mam rano więcej czasu, to idziemy tam. Oczywiście jeśli Mango będzie chętna, dlatego mam torbę pełną chrupków, no i postaram się ją tam zaciągnąć. Mango zazwyczaj rano nie lubi długich spacerów, o widzicie? Już jest na trasie, żeby wracać do domu. Mango, ty jesteś młodym psem, ty powinnaś być bardziej sportowa, chodź. Mangu, chodź, idziemy tu. Kładź teraz stoi i żąda, żebyśmy szły na chatę. Pierdolę. No chodź, Mangu, będzie super, naprawdę. Mangu, nie, tam nie idziemy. Tu, Mangu. Do mnie.
Siad? Super. Chodź. Rezerwat przyrody Łęk nad Swelinią. Z rzadkich ptaków widuje się tu dzięcioła czarnego i pliszkę górską. Okej. Ogólnie jest pięknie.
Nie było, więc to możemy wziąć.
Mało, nie?
Żeby się nie utytułała. Na dzisiaj foty skończone. Wszystko udało nam się zrobić. <laughs> Ja w ogóle chciałam wam przedstawić Malinę, moją fotografkę, która dzisiaj jest starym menelem.
Cześć. Tak, zgadza się.
<laughs> Słyszycie ten głos? No nie wiem, ogólnie się nam dziewczyna pochorowała. Ale dziękuję ci, że byłaś. No i dobra robota zrobiona.
Zawsze jestem.
<laughs> Jezu, ten głos niezawodny.
<laughs> Strasznie brzmi.
<laughs>
Short rib from my last barbecue video, so
Póki co zjadam takie szybkie taco, ponieważ dosłownie za 10 minut wychodzę z Mango na spacer. A wiecie, resztę kolacji zjem już potem. Ale kurczę, muszę coś zjeść, bo od śniadania nic nie jadłam. Chcesz taco, to musisz sobie zrobić sama. Mojego ci nie oddam. To jest ostre. Ale dobra.
Powietrze liże <laughs> o zapachu.
Liże mnie, żeby uzyskać tacosa. Ładnie to wymyśliłaś, bo jesteś bardzo sprytna jak na pieska, wiesz? Najpierw mnie drapała łapą, <laughs> ale szybko zauważyła, że to się nie sprawdza, więc zaczyna lizać. <laughs> Kiedy zmywacie make-up olejem, to pamiętajcie, żeby wymieszać go z taką odrobiną wody przed zmyciem, bo tylko w ten sposób on się zmieni w emulsję. Jeśli zalejecie go z dużą ilością wody, to po prostu tak jakby dziwnie się przyklei do skóry i to będzie takie ble. Ale miło zmyć make-up po tylu godzinach, kurczę. Ta, ta, ta. And I'm feeling good, good. Czas coś zagrać. Piątek, piąteczek. Nie ma nawet chwili, żeby odpocząć. Trzeba robić kile. Trochę kremiku na dłonie, żeby były śliskie i się ślizgały po klawiszach i potem będę się rage'ować, że nie trafiam i że znowu zminimalizowałam grę i zginęłam. Będzie tam, czy z longa i mnie zajebie i przegram nam wszystkim grę?
A nic nie słyszę, muszę zmniejszyć. Ciszy.
Ja pierdolę, jaki klat.
What? Jak mi to tak siadło?